No dobrze, panie Smigol, to czas w końcu coś razem nagrać. Zaraz zobaczymy. Zaproś do oddziału. I czekamy.
Znaczy czekaj, przyjąłem i mi ładuje skład. Ale nawet nie widzę ani siebie, ani siebie.
Mi wyskoczyło, upłynął.
Dopiero ładuje Operation Time Out.
Tak, Operation Timed Out.
Oj.
Ale może jeżeli wystarczająco dużo razy cię.
A już nic nie ma.
O, czekaj, teraz zniknęła mi już ikonka. Tak jakby.
Jezus Maria.
To wysłałem ci zaproszenie.
Akceptowałem, ładuje mi oddział i za chwilę jest Operation Timed Out i znowu wydupia, już nie jestem w oddziale.
Jak ja mam łapać łatwe zasięgi, jak nawet War Thunder mi tego nie pozwala robić, żeby pograć z tobą, no kur... Co to ma być?
Player doesn't have any invitations to the squad. Znowu ładuje coś.
Matko Boska, Gaijin ułatwia nam robienie kontentów, nie ma co. No teraz, słuchaj, teraz nawet mam opcję usuń się z... <clears throat>
To jest. O! Udało się, nawet gotowość mogłem zgłosić. Jestem gotowy u ciebie?
Nie, ładujesz się.
A spróbuj mi odpalić.
Co?
Spróbuj od... A, gówno, Operation Timed Out. No nie, no jestem gotowy. Możesz odpalić bitwę, czy nie?
Nie wiem. O, dobra, teraz...
No O, jest, wczytuję, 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 wczytuję.
No, czekaj. Dobra, tylko zobaczymy, czy nas wyrzuci do tej samej, czy do... <clears throat>
No, wrzuciło coś. <laughs> Ciebie wrzuciło, czy nie?
Korsuń?
Tak.
Jest!
<laughs> Sukces!
Mamy to.